Jak historia kredytowa w BIK wpływa na Twoją zdolność kredytową? Witam Cię na moim kanale w kolejnym poradnikowym odcinku. Tym razem tłumaczę, jak historia kredytowa w BIK, czy też brak historii kredytowej wpływa na zdolność kredytową dla kredytów mieszkaniowych. A zatem w tym odcinku odpowiemy sobie m.in. na pytania takie jak: czym jest BIK i co to znaczy być w BIK-u, co wpływa na naszą ocenę, czy też innymi słowy, co wpływa na naszą punktację kredytową w BIK. Odpowiemy sobie również na pytanie, czy dostaniesz kredyt hipoteczny, jeżeli nigdy nie miałeś żadnych innych kredytów oraz czy posiadając opóźnienia w spłacie kredytu dostaniesz następny kredyt. Jeżeli nie znasz odpowiedzi na te pytania, to ten odcinek jest dla Ciebie. Przed nami kilka minut, dzięki którym w przyszłości możesz zaoszczędzić wiele nerwów oraz pieniędzy. Zanim jednak zaczniemy, dwie ważne informacje. Po pierwsze, trafiłeś na ten odcinek, ponieważ interesujesz się zakupem nieruchomości na kredyt hipoteczny. Jeżeli tak jest, zachęcam Cię do zapoznania się z moim kursem online, jak kupić nieruchomość na kredyt i zaoszczędzić kilkadziesiąt tysięcy złotych. Link do bezpłatnego pierwszego modułu znajduje się w opisie pod filmem i jest też przypięty w pierwszym komentarzu pod filmem. Po drugie, od kwietnia publikuję mój własny indywidualny ranking najtańszych kredytów hipotecznych, skierowany do osób, które kupują na kredyt nieruchomość tak po prostu dla siebie. Dlatego, jeżeli chciałbyś być na bieżąco, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, a jeżeli chcesz otrzymać ranking co miesiąc, wejdź na stronę rmkredyty.pl/newsletter i zapisz się na naszą listę mailingową. Ok, tyle z ogłoszeń, zaczynajmy. A zatem zaczynamy od pierwszego pytania. Czym w zasadzie jest BIK? BIK, a więc Biuro Informacji Kredytowej, jest to miejsce, gdzie znajduje się nasza historia kredytowa. Banki i inne instytucje bankowe przekazują tam informacje, tworząc bazę danych naszej historii kredytowej. Zaglądają do tej bazy za każdym razem, gdy osoba prywatna stara się o kredyt. Zatem znajdują się tam informacje na nasz temat, takie jak chociażby to, czy kiedykolwiek mieliśmy jakikolwiek kredyt, od zwykłego kredytu na telewizor, po kredyty na kilkaset tysięcy złotych na, no właśnie na przykład na nieruchomość. Co ważne, w BIK-u nie ma historii zobowiązań firmowych. Dla kredytów firmowych jest osobny BIK i nazywa się BIG, Biuro Informacji Gospodarczej. Ok, tyle z teorii, a teraz trochę praktyki. Po pierwsze, tak, dostaniesz kredyt mieszkaniowy, jeżeli nie ma cię w BIK-u. Innymi słowy, dostaniesz kredyt, jeżeli nie masz historii kredytowej. Zupełny brak historii kredytowej ma natomiast bardzo duże znaczenie i działa dla Ciebie negatywnie, jeżeli starasz się o kredyt bez zabezpieczenia, na przykład kredyt gotówkowy, kartę kredytową, powiedzmy limit na koncie.
W takiej sytuacji, wiadomo, w takiej sytuacji brak historii kredytowej ma naprawdę duże znaczenie. Ale przede wszystkim zapamiętaj, że to brak negatywnej historii kredytowej jest jednym z decydujących czynników o ostatecznej decyzji kredytowej. Możemy mieć wysokie dochody, duży wkład własny i wszystko wygląda z pozoru super, a wystarczy, że mamy złą historię kredytową w BIK i nie otrzymamy kredytu. Także do swojej historii kredytowej warto podejść bardzo poważnie i o nią dbać, gdyż raz zepsuta będzie nam szkodzić całymi latami. Warto wpisać sobie w Google frazę Alert BIK i skorzystać z usługi, która SMS-owo powiadomi nas m.in. o zaległościach, które powstaną z naszej winy. A zatem, jeżeli chcesz starać się o kredyt, to sprawdzenie swojego BIK-u jest jedną z podstawowych czynności, od których powinieneś zacząć jeszcze na długo, długo, długo przed szukaniem nieruchomości. Wyobraź sobie sytuację, w której masz już znalezioną wymarzoną nieruchomość, podpisaną umowę przedwstępną, wpłacony zadatek, złożone wnioski do banków, a później okazuje się, że no niestety, ale miałeś gdzieś kiedyś swojego czasu w jakimś banku konto, o którym zapomniałeś, na tym koncie były naliczone opłaty, których nie regulowałeś i niestety dla Ciebie zostałeś zgłoszony do BIK-u i tym samym masz odmowę tego kredytu, no i niestety też przepada Twój zadatek. Także no, świadomość tego, jaką masz historię w BIK-u, jest dla Ciebie bardzo, bardzo istotna i nawet jeżeli nigdy nie brałeś kredytu, to właśnie pamiętaj o tym, że jakakolwiek zaległość związana właśnie chociażby z rachunkiem, nieuregulowana zaległość może spowodować, że Ty po prostu tego kredytu nie otrzymasz. Także warto zdecydowanie się tym zainteresować, a właśnie dla tych zainteresowanych warto też wspomnieć o tym, że raport BIK można pobrać za 39 zł online z ich strony lub udając się bezpośrednio do siedziby BIK na ulicę Postępu 17A w Warszawie. Tu prośba do Ciebie, jeżeli chciałbyś, abym nagrał osobny odcinek, w którym pokazuję, jak wygląda taki raport i na co warto w nim zwrócić uwagę, to oczywiście napisz o tym proszę w komentarzu. Jak można przeczytać w swoim raporcie BIK, ocena punktowa jest obliczana na podstawie historii kredytowej w bankach. Jest to prognoza tego, na ile prawidłowo będziesz spłacać kredyty bankowe w przyszłości. Im wyższa wartość, tym lepiej. A zatem jest to swego rodzaju ocena naszej wiarygodności kredytowej. Pamiętaj, że punktacja punktacją, ale to oczywiście do banku należy ostateczna decyzja, czy będzie chciał współpracować z danym klientem. Także warto mieć na uwadze, że dobra historia BIK nie gwarantuje decyzji kredytowej.
Ok, co zatem wpływa na ocenę kredytową BIK? Oprócz takich kwestii jak wiek, płeć, głównie na naszą ocenę kredytową wpływ mają posiadane zobowiązania, które są aktywne lub takie, które zostały już spłacone. Wpływ ma również fakt, czy często wnioskujesz o kredyty w ostatnich 12 miesiącach. Mowa tutaj właśnie o kredytach hipotecznych. Co ważne, już w samym raporcie BIK jest zawarta informacja, że ten czynnik w dużym stopniu wpływa na naszą ocenę punktową. Na ocenę punktową wpływ również ma to, w jaki sposób korzystasz z kart kredytowych i kredytów konsumpcyjnych, jeżeli oczywiście takie posiadasz. I tutaj też w raporcie można zauważyć, że jest podkreślone, że ten czynnik również w dużym stopniu wpływa na naszą ocenę punktową. Idąc dalej, na tą ocenę wpływ również ma to, od jak dawna spłacasz kredyty. Im dłużej oczywiście, tym lepiej. No i najważniejsze, czy spłacasz swoje zobowiązania regularnie. Zatrzymajmy się na dłużej przy opóźnieniach w spłacaniu zobowiązań. Wszystko, co powiem dalej na ich temat, wynika z doświadczenia mojego i ekspertów z mojego zespołu. Także nie przeczytasz tego <laughs> nigdzie na stronie BIK-u ani na jakichś forach. Chciałbym, żebyś wiedział, że można powiedzieć, że jest to swego rodzaju nasz know-how. Ok, a zatem, jeżeli starasz się o kredyt mieszkaniowy, opóźnienia do 20 dni, także powiedzmy, że masz gdzieś kredyt i spóźniłeś się z ratą do 20 dni, zapamiętaj, że w takiej sytuacji tego typu opóźnienia dla przyszłego kredytu, o który będziesz się starać, są w zasadzie neutralne. Można się spóźnić z ratą na przykład 15 dni i nie będzie z tego większych konsekwencji. Opóźnienia między 20 a 30 dni spowodują, że punktacja będzie obniżona, a część z banków może w ogóle nie chcieć z nami współpracować. Natomiast opóźnienia już od 30 dni wzwyż powodują, że będziemy mieć poważne, poważne problemy z uzyskaniem kredytu mieszkaniowego. Na koniec zostawiam wnioski, na które warto zwrócić uwagę. A zatem, jeżeli mamy kredyty, które regularnie spłacamy bez opóźnień, maksymalnie do 20 dni lub w ogóle nie posiadamy historii kredytowej, to wszystko gra. W takiej sytuacji zdecydowanie warto skupić się na innych ważnych kwestiach związanych z uzyskaniem kredytu, a mianowicie jak w ogóle uzyskać kredyt mieszkaniowy, jak się do tego zabrać, jak się do tego przygotować, jaką mamy zdolność kredytową, jak bank podejdzie do naszego źródła dochodu, czy uzna wszystkie źródła dochodów, jakie posiadamy. Dziś nawet posiadając dochód z umowy o pracę na czas nieokreślony, nie możemy się czuć bezpieczni, jeżeli nasz pracodawca działa, można powiedzieć, w branży zagrożonej. Idąc dalej, powinniśmy zwrócić uwagę na to, czy bank chętnie da nam finansowanie właśnie na tę nieruchomość, na którą chcielibyśmy, czy może jednak ją odrzuci? Jakie cechy powinna spełniać taka idealna nieruchomość? I tutaj specjalnie o tym wszystkim zwracam uwagę, ponieważ chciałbym jeszcze raz, ponieważ mówiłem to już wielokrotnie w moich filmach, zwrócić uwagę Tobie na moje szkolenie online, jak kupić nieruchomość na kredyt i zaoszczędzić kilkadziesiąt tysięcy złotych. Link do bezpłatnego pierwszego modułu znajduje się w opisie pod filmem i jest też dostępny w pierwszym komentarzu. Także jeżeli masz pytania związane z BIK-iem, napisz o tym proszę w komentarzu. Co jakiś czas robię taką sesję Q&A, także zbieram te pytania i po prostu odpowiadam na nie zbiorczo w jednym z filmów. A na ten moment to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!